Przedstawiamy Państwu instrukcję wymiany pompy wody, paska rozrządu, rolek prowadzących i napinacza w samochodzie marki Opel Astra 1.6 16V z 2001 roku. Rozpoczynamy od odłączenia akumulatora. Następnie demontujemy zespół filtra powietrza i przewód wlotu powietrza. Demontujemy dolną część osłony przedniej paska rozrządu, prawe przednie koło i nadkole. Zdejmujemy blokadę koła zamachowego. Obracamy wałem korbowym w kierunku zgodnym z kierunkiem obrotów silnika, aby ustawić znak kontrolny na wale korbowym naprzeciwko znaku na tylnej osłonie układu rozrządu. W tej pozycji znak kontrolny na kole zębatym wałka rozrządu musi znaleźć się naprzeciw wycięcia w osłonie tylnej. Za pomocą przyrządu KM852 unieruchomić wałek rozrządu. Poluzować trzy śruby mocujące pompę wody bez jej demontowania. Za pomocą odpowiedniego przyrządu obrócić pompę wody w lewo, aż do poluzowania paska rozrządu. Demontujemy pasek oraz napinacz paska. Odkręcamy całkowicie śruby pompy wody i demontujemy ją. Wewnątrz mogą pozostawać jeszcze resztki płynu chłodzącego. Sprawdzamy uszczelnienia w całym układzie chłodzenia. W razie potrzeby wymieniamy wszystkie pęknięte lub zużyte przewody płynu chłodzącego. Oczyszczamy obudowę pompy. Usuwamy resztki pasty uszczelniającej i dokładnie oczyszczamy powierzchnię uszczelek. Uwaga! Nigdy, nawet na krótko, nie uruchamiać silnika bez płynu chłodzącego, ponieważ może to spowodować przegrzanie powierzchni uszczelniacza i zniszczyć ją. Montujemy nowe rolki prowadzące. Ustawiamy moment obrotowy na 25 Nm.
Montujemy nową pompę wody. Sprawdzamy, czy pompa jest prawidłowo ustawiona. Lekko dokręcamy śruby pompy wody, a następnie dokręcamy z odpowiednim momentem obrotowym. Uwaga! Silnik i podzespoły przed zamontowaniem muszą być przechowywane w jednakowej temperaturze otoczenia. Montujemy nowe koło napinające. Upewniamy się, że płytka regulacyjna jest ustawiona na godzinę 7. Lekko dokręcamy śrubę. Uwaga! Kołek pozycjonujący napinacza musi być umieszczony w szczelinie w silniku. Montujemy nowy pasek rozrządu. Demontujemy blokadę. Powoli wykonujemy dwa obroty wałem korbowym w kierunku zgodnym z kierunkiem obrotów silnika, aż znaki kontrolne znajdą się naprzeciwko siebie. Obracamy płytkę regulacyjną w lewo, aż wskaźnik pokaże, że osiągnięto prawidłowe napięcie nowego paska. Wskaźnik na płytce tylnej wskazuje teraz napis New, nowy. Dokręcamy z momentem obrotowym 20 nanometrów. Jeszcze raz wykonujemy dwa obroty wałem korbowym w kierunku zgodnym z kierunkiem obrotu silnika. Uwaga! Podczas ustawiania rozrządu nigdy nie obracać silnikiem w kierunku przeciwnym. Sprawdzamy, czy znaki kontrolne na tylnej osłonie układu rozrządu znajdują się naprzeciw siebie. Uwaga! Jeśli znaki kontrolne nie są naprzeciw siebie, zdemontować pasek i rozpocząć jeszcze raz od zamontowania paska. Montujemy z powrotem napinacz paska pomocniczego i sam pasek, wspornik silnika oraz pozostałe osłony.
Napełniamy układ świeżym płynem chłodzącym. Zapewniamy prawidłowy skład mieszanki chłodzącej 50 na 50, glikol, woda. Uwaga! Nigdy nie dolewać płynu chłodzącego do gorącego silnika, ponieważ może to spowodować wstrząs termiczny i uszkodzenie uszczelki pompy wody. Po uruchomieniu silnika sprawdzamy podczas pracy na wysokich obrotach szczelność układu oraz poziom płynu chłodzącego.